Na zakończenie właściwego treningu jeszcze trochę zabawy z piłką. Na początku praca nad zębatymi i korem, a drugie ćwiczenie to praca nad pośladkowymi i całą tylną częścią uda. Tutaj nieco inne ustawienie, bardziej starałem się być równoległy do podłoża. A w celu intensyfikacji pracy nad tylną częścią uda, praca również unilateralna, najpierw jedna noga, później druga. Przyciąganie piłki, bardzo fajne ćwiczenie, angażujące też cały brzuch, no i mięśnie stabilizujące. No i landmine, sztanga umieszczona jednym końcem w takiej końcówce i rotacja na mięśnie skośne brzucha. Pozdrowionka dla wszystkich świrów ketlowych i nie tylko, szczególnie dla wszystkich po 40. Lecimy dalej, nie dajemy się.